Witam Was. Tak jest, kolejny dzień. Znowu idziemy. Dzisiaj żonka robi tutaj furorę, bo się wystroiła. <laughs> Także no tutaj ludzie mają problem, ponieważ no masa się na nią ogląda, jak ona tu wygląda. I już nawet jeden pan zahaczył o krawężnik, bo tak się na nią zapatrzył, że prawie by orła wywinął na ziemi. A my idziemy dzisiaj zobaczyć tutaj taki jeden zamek. Ale do środka raczej nie będziemy wchodzić, idziemy tylko na zewnątrz popatrzeć. Może się uda. Dobrze, no i dotarliśmy na miejsce. Tutaj mamy już foskę, mostek. O, żonka już ma tempo, już zasuwa. Już pierwsza do zwiedzania. <laughs> Pogoda ładnie dopisuje. Także można tutaj pooglądać troszeczkę wszystko wokół. Tutaj mamy widok do góry, na wieżę. Wszystko ładnie ozdobione. Wygląda to bardzo ładnie. Różne pnącza tutaj też na tym widzę się spinają. Także robi to efekt. Bardzo wysoki jest ten zamek. Tutaj wokół takie jakieś posągi też stoją na takich słupach. Praktycznie wokół całego zamka. Pewnie jacyś znani ludzie. Tutaj cały winobluszcz porośnięte wszystko wokół. Także z tej strony prezentuje się to dosyć ciekawie. Taka zielona ściana troszeczkę. Także całkiem odmienne do innych zamków, jakie tutaj do tej pory gdzieś zwiedziliśmy. Bo wcześniej tego po prostu no nie widziałem, żeby to było tak porośnięte. Kolejny posąg. I jeszcze jeden. O, patrzcie tutaj, jaki ładny taki balkonik zrobiony. Też całkiem ozdobione wszystko wokół. Naprawdę fajnie się to prezentuje, tutaj te ściany takie obrośnięte. Ma to w sobie coś innego niż zawsze wszystko wokół. Taki mały szczegół, ale dodaję tutaj. Żonka już idzie dalej. Także wypadałoby ją dogonić. A na końcu filmu wstawimy wam jeszcze fotosesję tutaj, jaką sobie zrobiliśmy koło tego zamku, ale to na samym końcu będziecie mieli już tam te zdjęcia wstawione.
Duży ten zamek, powiem wam. Bardzo duży. Aż się zdziwić można, że jest aż taki duży. Że ładnie się to prezentuje. No i przede wszystkim wysoki. Bardzo wysoki. Idzie pierwsza dama z tego zamku. <laughs> Nie da się go obejść dookoła, ponieważ tutaj z tej strony jest zamknięte, ale to nie szkodzi. A tam, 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 czekaj, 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 próbujemy, tam, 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 tam widzę, że tam chyba znowu ktoś się wyrychlił i wsadził anteny G S M, jak zawsze. Na wysokim poziomie. No i bardzo psują troszeczkę ten cały efekt tego, bo no nie pasuje to za bardzo do takiego zamku, żeby tam jeszcze anteny wsadzać, no, no, no sorry, no. To w ogóle jakoś się nie chce współgrać z tą architekturą, ale dobra, no, widocznie tak musiało być. Bo jakby nie inaczej. Wykorzystują po prostu wysokie punkty. No i ten też wykorzystali. Nic nie poradzimy. Ale ogólnie zamek ładny. Fajny konik. <laughs> Dobrze. Pozwiedzane. Do środka nie będziemy wchodzić. Zresztą nawet nie wiem, czy wolno. Nie mam pojęcia, nawet się nie orientowaliśmy. Pewnie gdzieś będzie wejście, że trzeba będzie zapłacić, będzie można wejść. Ale my nawet nie mamy na to czasu, żeby tutaj dzisiaj wchodzić do środka. Tak więc po prostu obeszliśmy go dookoła. No i tyle by było, jeżeli chodzi o zamek. <laughs> Kolejny punkt odhaczony na liście do zrobienia. <laughs> Tak, tutaj z tej strony mamy wejście. Tutaj się wchodzi rzeczywiście, więc można sobie do środka wejść. Jest muzeum tak zwane, ale tam nie wchodzimy. Idziemy jeszcze kawałeczek tutaj zobaczyć, chociaż ja widzę, że to się już tutaj kończy. Że tu już dużo nie będzie, no ale przejdziemy jeszcze kawałek. Z tej strony trochę lepiej widać, bo mi tam słońce, widzę, waliło po obiektywie.
Także o, teraz lepiej widać. Tam jeszcze wieża. Nad tym oczywiście znowu leci jakieś cykreski po niebie maluje, jak zawsze. Jakby nie inaczej. <laughs> Tutaj z tej strony jeszcze taka budowla. Bardzo fajne to wejście zrobione. Żeby lekko przybliżyć. O, to jest takimi ringami jak gdyby porobione. Bardzo fajnie to wygląda. A obok po prawej wisi sobie balon w powietrzu. <laughs> I to wcale nie mały. To taki dość potężny. A tutaj jeszcze spróbuję złapać. To będzie ciężko, bo to jest dużo ludzi teraz. Tu jest jeszcze taki port, takie wejście do góry z takimi kratami, które się na dół opuszczało. No niżej nie zejdę, bo jest po prostu za dużo ludzi, nie da się. I tu jest to główne wejście właśnie na ten zamek. I się tędy tutaj wchodziło. I tutaj mamy po prostu tak to wyglądało z tej strony. O. Także tak to wygląda.